Oto taka ciekawostka anatomiczno-metryczna. Okazuje się, że obwód dłoni zwiniętej w pięść zawsze równa się długości stopy.
<laughs> Szkoda, że niczego innego <laughs> westchną teraz niektórzy.
Ha, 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 ha.
Ale inni się ucieszą, tak? Bo to przyda nam się w sklepach obuwniczych, bo mhm. wybawi nas z, z konieczności kłopotliwego ściągania buta do mierzenia, no.
Nie no, to można przymierzać w sklepie but, owijając go wokół pięści.
Prawda?
Właśnie. I to nam przypomina o jednym profesorze z Krakowa, którego złapali w obuwniczym, jak ciął żyletkami buty na pół.
Na przykład. To...
A tak, tak.
I on tłumaczył, że on robi z butów pół buty.
To półgłówek.
Tak, tak.
No.
Głośna, głośna sprawa. Ale najciekawsze, zauważmy, jest to, że nie trzeba zwijać dłoni w pięść, żeby poznać jej obwód. Wystarczy w tym celu zmierzyć <laughs> długość stopy. Czy to nie wspaniale?
Nie, no cudowne.
Nie, ale jeszcze ciekawsze jest to, że ciekawsze jest to, że ta zależność przekłada się też na sferę finansów, bo zauważmy, prawda, ta zależność stopa-dłoń, że im mniej na rękę, tym niższa stopa życiowa.
No. I łatwe.